Zaczynamy roraty. Roraty, jak może słyszeliśmy w ogłoszeniach, mają taki tytuł Z mapą serca do Betlejem. Z mapą serca do Betlejem i jeszcze będziemy trzymać w dłoniach paszport. Co to będzie za paszport, to zobaczymy i powiemy sobie trochę po Ewangelii. Czy ktoś mi pomoże odpowiadać na pytania? Są u nas dzieci nawet z Węgier, wiecie? I na początku próbowałem z nimi rozmawiać po węgiersku, a okazało się, że umieją po polsku. Temat dzisiejszych, tegorocznych rorat jest z mapą serca do Betlejem. Jakie są tutaj podstawowe słowa? Z mapą serca do Betlejem. Skoro jest mapą, to powinna być co? Powinno być? Mapa, tak? Skoro jest mapa i z mapą serca, to powinno być jeszcze, chyba dorosłych będę pytał, bo dzieci coś śpiące. Powinno być jeszcze, o,
Serce.
powinno być serce i powinno być jeszcze co? Mapa, serce i, i Betlejem, właśnie. To ja wam może coś pokażę, bo skoro tak jakoś niemrawo nam idzie. Jest mapa. Widzimy mapę? Kto widzi mapę? Widzimy mapę. A widzimy serce? Tu jest serce. I jak przybliżymy, to jeszcze jest Betlejem. Nie Betlejem, tylko nasz dom, bo Betlejem jest w środku serca. I tam właśnie przez trzy tygodnie chcemy dojść. A ten domek, wiecie co to jest za domek? To jest domek, gdzie mieszka każdy z nas. Bo z tego właśnie domu ruszamy. Jest taka książka, która mówi, że przygoda zatrzyma się tuż za progiem i wiedzie dalej, dalej w górę. I to serce wyznaczy nam drogę. Będziemy przez trzy tygodnie iść do góry, w dół, do góry, w dół i dojdziemy do Betlejem. Również mówiliśmy, że pójdziemy do Betlejem z czym w dłoni? Ktoś może przypomina sobie? Z lampionem, tak. W jednej ręce będzie lampion, a w drugiej ręce będzie koleżanka też pójdzie. Warto zabrać koleżankę.
Paszport.
Tak jest, będzie paszport. A do czego służy paszport?
Żeby przekroczyć granicę.
Właśnie, czy my w czasie tych rorat będziemy przekraczać granice? Myślę, że każdy z nas, jak wybiera się w taką podróż roratnią, to chce przekraczać granice. Chce przekraczać granice, bo być może jesteśmy gdzieś tam czymś uwięzieni i chcemy przekroczyć granice, żeby stać się wolnymi. To jest bardziej tak dla starszych, a dla młodszych będą takie prawdziwe paszporty. Każdy będzie mógł otrzymać taki mały paszport, na którym jest serce. To serce, które jest na mapie. I w paszporcie, ktoś z was ma paszport? Na pierwszej stronie będzie zdjęcie. Będzie również data, ale nie data urodzin, tylko data chrztu. I również będzie podpis. Każdy się podpisze. I jak może wiecie, w paszportach, jak się przekracza granicę, to podbija się co?
Pieczątki.
Tak jest. I każdy, kto dostanie paszport, to w kolejne dni, na kolejnej stronie będzie mógł otrzymać pieczątkę. I ta pieczątka będzie nas przybliżała do Betlejem. A gdzie będą przybijane pieczątki? Czy ktoś z was był w ubiegłym roku, kiedy z witraży przybijało się światło? Hania była? I Antosia była. Tak, tego roku będzie pojawiał się dźwięk, nie wiadomo skąd, nagle, i tam będzie można otrzymać pieczątkę. Czyli tak, dzisiaj jest taki wstęp, żebyśmy wiedzieli, że ruszamy z mapą serca, czyli jest mapa, jest wyspa. Jak będziemy się dokładniej przyglądać tej mapie, to zobaczymy, że są drzewka, są zwierzątka, no i inne przygody mogą nas spotkać po drodze i będziemy się posuwali w górę, w dół, w górę, w dół i do Betlejem. Po drodze będziemy zbierali pieczątki i w ten sposób dojdziemy do Betlejem. Każdy dzień również będzie miał swój symbol, bo na każdej stronie oprócz pieczątki będziemy mogli coś wrysować. Na zakończenie mszy świętej powiemy co. Zadanie będzie dla młodszych, ale również będą zadania dla starszych. Czasami będą takie same, a czasami w zależności od stopnia trudności będą trochę inne.
Czy jest ktoś chętny, kto by chciał się wybrać w tą podróż do Betlejem? Jedna dziewczynka, dwie, trzy i starsze. Dobrze, nie musi nas być tłumu. Ważne, żeby była ekipa, która chce iść i jest otwarta na przygodę. I chce, by dojść do Betlejem, bo w Betlejem wydarzy się coś małego i dużego zarazem. Betlejem jest właśnie w środku naszego serca. Zgodnie z zapowiedzią, chętne dzieci zapraszam po zakończeniu mszy świętej po odbiór paszportów. Zadanie dzisiaj jest bardzo proste, żeby paszport otworzyć na pierwszej stronie, wkleić zdjęcie albo narysować siebie, znaleźć datę chrztu i podpisać się. A zadanie może i dla dzieci, ale głównie dla dorosłych. Na początku drogi jest tak, że może być zapał, żeby ruszyć, ale może być pewnego rodzaju niechęć. Czy dam rady, czy się opłaca, co tu zrobić. I wtedy potrzebna jest taka determinacja. O tym mówiliśmy sobie już jakiś czas temu. Determinacja, gdzie możemy wychwycić słowo termin i myślę, że warto zaplanować, jakie są najważniejsze wydarzenia w drodze do Betlejem. Trzy tygodnie. Jakie terminy warto tutaj szczególnie wyznaczyć, żeby nam nie przepadły. Można wyznaczyć terminy trzech tygodni, ale generalnie można sobie zaplanować terminy wstawania, modlitwy, odpoczynku, solidnej pracy i terminy tego, kiedy kładziemy się do łóżka. Po to, żeby w Betlejem faktycznie znalazł nas Pan Jezus. Byśmy my znaleźli Pana Jezusa, ale także, by On znalazł nas. I na to byśmy ruszyli w drogę i mali, i duzi, w tą drogę, która będzie zmieniała kierunek, czasami w górę, czasami w dół, czasami będzie się nam chciało uśmiechać, a czasami będzie nam się zbierało do płaczu, żeby mimo wszystko nie rezygnować, tylko iść do przodu, tam gdzie nas będzie prowadził, jak ufamy, Duch Święty. I na to wszystko przyjmijmy Boże błogosławieństwo.